Mamy tą samą sytuację, czyli znowu partner odchodzi, więc teraz ja moja ręka jest, ja się do niego przybliżam. Punkt odparcia jeden, drugi, nasada nosa, idź. Są dwa punkty podparcia. Idź. Ni. Sam. Kontroluję jego głowę, tak żeby kontrolował jego ciało. To nie jest przyjemne. Nie wkładam w ten sposób do nosa, bo żelki wyciągnę. Tego nie chcemy. Okay? Idź. Tej, zwracam jego uwagę. Idź. Dla złośliwych mogą być gałki oczne, najsłabszy punkt ciała człowieka. Hop, nasada nosa. W niektórych przypadkach można sobie przyciągnąć brodę, włożyć w gałkę oczną, ale trzeba bardzo ostrożnie uważać, bo gałka może eksplodować do środka, to będzie mini trupa. Mogę sobie tutaj kontrolować aorcie, dla złośliwi mogą użyć zębów. A czemu nie? Kto powiedział, że nie mogę? Idź. Kontroluję partnera cały czas. Okay? Bardzo, bardzo, bardzo ostrożnie. Jeszcze raz może chodźcie bliżej. Patrz. Pierwszy element, moja ręka wchodzi tutaj. Czyli ten chwyt powoli się osłabia. Rozciągam jego rękę. Może być to nasada ucha, fajnie się wtłacza powietrze, tylko uwaga, bo może pan utknąć bębenek. Wchodzę bliziutko. Hop. Nasada nosa. Można sobie na przykład wyciągnąć sobie, tylko nie za mocno, bo wyciągniecie żelka znowu. Będzie wisieć wam oko na jego palcu. Hop. I puszczamy wolno. Grawitację robię wyżej. Jeżeli ktoś jest bardzo zły i chce z nim zacząć negocjacje, popatrzcie. Kontroluję nasadę nosa. Jednym palcem. Mogę sobie wziąć pod trąbkę Eustachiusza, oczka. Ok, kontroluję go. Nie zabijam, ja go kontroluję. Mogę złapać sobie migdałki. Arek, pozwól, nie chcę ci zrobić krzywdy. Połączyć to. On jest teraz w mojej władzy. Nie chodzi o to, żeby go skrzywdzić. Rozluźnić. Bach! Rozrywać mu gardło mogę. Mam pamiątkę, fajnie. Okay. Ale zacząć z nim negocjacje. Czy złapać umysł. Chłopie, nie rób tego, ja cię puszczę, ale wiesz. Popatrzcie, następny element. Mam teraz łokieć wolny. Ale ciągle kontroluję jego głowę. Zakrywam oczy, wywołuję szok. Okay? Jeśli mam zapalniczkę włosy, mogę nagrać i opalić. Też podziała.
Arek, powiedz coś.
Okay? Bardzo, bardzo ostrożnie. Adios.